Jesteśmy na obiekcie Cracovii przy ulicy Wielickiej. Byliśmy świadkami treningu pozycyjnego dla zawodników i uczniów SMS Cracovia. Chcemy pokazać, że takie działania są prowadzone. Wszyscy nasi piłkarze, którzy są uczniami szkoły, mają możliwość w każdym mikrocyklu brać udział w takich zajęciach pod okiem wykwalifikowanych trenerów.
Na ścianę łapiesz szerokość prawo albo w lewo w otwarte. Jeśli zostanie, dostajesz w nogę, przyjęcie do przodu, grasz dalej, zmiana za piłką. Jeśli złapiesz szerokość, Grzesiek, chodź. Obrońca za tobą pójdzie, grasz wyżej piętro, idzie ścianka, hop, działamy w drugą stronę, ok?
Zależy nam na rozwoju naszych zawodników, dlatego tak istotna jest ich świadomość na temat tego, jak bardzo i jak konieczne są takie zajęcia, gdzie chłopcy właśnie w pewien sposób wyizolowany mogą realizować działania, które spotykają później ich na ich pozycjach.
Za piłką, ale nie zmieniamy stron, czyli ta ósemka funkcjonuje cały czas po lewej stronie, ta ósemka po prawej. Dopiero jak powiem podmianka, przejdziemy na drugie strony.
Poranne treningi pozycyjne i indywidualne są znakomitym uzupełnieniem treningu drużynowego, który chłopcy odbywają w Rącznej podczas treningów zespołowych, które przygotowują ich do zmagań ligowych. Trenerami koordynującymi projekt treningów pozycyjnych i indywidualnych w ramach SMS Kraków i Cracovia są trenerzy Sebastian Lutak oraz Konrad Stańczyk, którzy wykonują tutaj kawał dobrej roboty.
Na treningach szkolnych skupiamy się na treningu o charakterze treningu pozycyjnego, który obejmuje działania indywidualne oraz grupowe, które mają na celu doskonalenie działań techniczno-taktycznych na poszczególnych pozycjach. Trening ten zazwyczaj przebiega w formie ścisłej. Specjalnie schodzimy z intensywnością, tak żeby chłopcy byli w 100% wypoczęci na popołudniowe treningi. Ok, teraz tak, zmiana kierunku prowadzenia piły albo zwód, strzał do bramki. Ok, chodź po piłkę. Ok, środek, nie na tą stronę. Jednostki treningowe są zaplanowane i w pełnym porozumieniu z trenerami prowadzącymi poszczególne drużyny młodzieżowe w akademii, zawodnikami, którzy Chodzą do szkoły i biorą czynny udział w zajęciach porannych. Są to chłopcy z CLJ 15, 17, 19 i z drugiej drużyny juniora młodszego.